Dobrze, teraz temat klamek. Temat klamek to jest temat rzeka, tak samo jak temat uchwytów. Bo ja sobie wzięłam na cel, postawiłam, że złoty kolor będzie wszędzie taki sam, czego się niestety nie udało osiągnąć. Yy... No więc odcienie złota będą podobne, ale będą się trochę różnić. Nie będzie tego tak widać. I oczywiście zamawianie przez internet wiadomo jak jest. Zamówiliśmy klamki złote. Ja w ogóle dążyłam do tego, żeby raczej były to matowe klamki i albo takie mm, szczotkowane jak są w sypialni.
Zaraz pójdziemy.
Ale było mega ciężko znaleźć takie klamki w budżetowej wersji, bo nie chcieliśmy płacić trzysta złotych za klamkę, a niestety takie klamki kosztowały trzysta złotych, więc stwierdziliśmy, dobra, skoro tu jest połysk w łazienkach, baterię musimy zobaczyć jeszcze, bo przyszły przecież.
Mhm.
Baterie do łazienek będą z tej samej kolekcji, tu mamy połysk, no to te w sypialni klamki też są takie w miarę w połysku, więc one się nie będą odróżniać, więc zamówiliśmy.
Znaczy, no chciałaś mieć pod ten wszystko, pod sypialnię, nie?
No a poszło w drugą stronę. Wszystko jest pod resztę, a sypialnia...
Tak to wygląda. To chodźcie teraz do sypialni.
E, tak, aha, bo tylko chciałam powiedzieć, że to znowu jest dużo ciemniejsze złoto niż w internecie, bo w internecie ten złoty kolor był bardziej taki, czyli taki bardzo jaśniutki złoty, bardziej szampański. E, no, a chociaż pewnie tak, nie? Jak zdjęcie jest zrobione, jak się coś jasnego odbija, to wygląda na jasne.
Hmm.
A ogólnie on jest taki bardziej...
No tutaj też to, to jest ciężko.
Ten znowu jest bardziej miedziany, ten, który chcieliśmy na samym początku mieć.
Mhm.
Taki jak w sypialni, bo on jest bardzo podobny do tego koloru w sypialni, choć nawet sobie porównamy. Tylko że w połysku, nie? No nie. <laughs> Ale ogólnie spoko. Bo ogólnie na początku chciałam coś takiego, to jest taka, takie szczotkowane złoto. Ono też tak lekko się świeci, to nie jest takie matowe, tylko szczotkowane. I właśnie takie chciałam mieć wszędzie, wszędzie, wszędzie. No ale klamki...
A jeszcze pochwal się, ile zapłaciłaś za ten uchwyt?
Za ten uchwyt są osiemdziesiąt złotych, ale... <laughs> Tak, za jeden. Ale powiem wam szczerze, że nie było innych złotych uchwytów, a ja nie chciałam tu krawędziowych, bo myślałam, że będą jeszcze większe przerwy między drzwiami, a się okazało, że i tak będą takie, więc mogłam wziąć krawędziowe, dobra, już too late. Więc chciałam takie, ale takie klamki kosztowały trzysta złotych, więc stwierdziliśmy, dobra, no nie będziemy przeginać i przesadzać, a ta jedna klamka chyba kosztowała
A ty ile?
siedemdziesiąt złotych?
siedemdziesiąt złotych czy coś takiego.
Uuu, panie.
Jakoś tak.
Więc, a poczekaj, sobie tu przyłożę.
To są zamontowane, możemy przejść.
No ja wiem, ale chciałam tutaj sobie zobaczyć w sypialni.
Jak to w słońcu wygląda? Pokaż, nie? Tutaj troszkę.
No i wszystko zależy, co tam się odbija, nie? Raz jest trochę ciemniejsza, raz jest trochę jaśniejsza. No i Marcin już zamontował tutaj. I w ogóle śmiesznie, bo jest Ania z Bartkiem. Ja mówię, chodźcie zobaczyć klamkę. I ja tak samo zrobiłam. Idę, idę i w ogóle zapomniałam, że to są drzwi i szukałam, a faktycznie te drzwi są ukryte, jak się tak spojrzy.
A w którą stronę chciałaś otworzyć?
No do siebie.
<laughs>
No, także tak wyglądają. Złote klamki na bogato. A co?
Żeby one jeszcze kosztowały dużo.
Nie, no śmieję się, śmieję się, że...
Mamy, mamy świadomość tego, że te klamki teraz tylko tak wyglądają, bo za chwilę pewnie tak wyglądać nie będą. Tak samo jak te, jak te drzwi.
Ale wiesz co, to nie wygląda, jakby miało się obdrapać.
A co to jest?
Więc...
Co to jest?
Termostat.
Termostat. Więc ewentualnie, wiesz, porysują się, że... Ale to będą takie wtedy yy, szczotkowane.
Gorzej jak będzie schodzić taka farba, będą takie plamy. A to się wymieni, nie?
No ale nie wygląda, jakby miało.
Dobra. Także temat klamek i ja za chwilę pokażę jak
To co, chcesz powiedzieć, jak zamontowałeś, czy coś? Okej. No yy, i tak jak wcześniej wspominaliśmy, że mamy drzwi tylko z klamką, bez, po prostu bez klucza i bez żadnej dziurki na dole na klucz, a w łazience będą z tym zabezpieczeniem W C. No i tutaj do drewna, aha, chciałam sobie jeszcze przyłożyć, widzisz? Chciałam sobie przyłożyć. Też będą pasować, nie? Mhm.
pięknie będzie.
Tak. Zamówione pierwsze klamki i już zostają, ja już nie odsyłam, już nie szukam, już nie kombinuję, bo już, już nie śpię, już z, najpierw nie spałam przez uchwyty, mi się ciągle śniły, teraz nie śpię, mi się ciągle śni narożnik, bo szukamy, wybieramy narożnika, także...
O, niech pomogą.
To pomóżcie.
Rudy, co ty robisz?
Który kolor? O, masz tutaj.
Co ty robisz, Rudy, co?
Nie, a to tutaj tylko pokażemy, pokażę Marcin, że... No, do, do W C. I to tyle chyba.
Dobra, moi drodzy, szybka akcja, wędka spławik. Nie ma tutaj żadnej filozofii tak naprawdę, ale skoro pokazujemy wam wszystko yy, od samego początku do samego końca, no to tym razem nie mogło być inaczej. Jak Zuzia wam wcześniej pokazywała, yy, złote klamki, cały zestaw. Wrzucę link w opisie, żebyście wiedzieli, żebyście wiedzieli co i jak. No i tak. Generalnie tutaj widzę, yy, mamy ten trzpień łączący klamkę, dwie klamki. Yy, mamy śrubki oczywiście do przykręcenia i mamy też takie śruby, yy, które powinny, że tak powiem, łączyć ze sobą dwie, dwie klamki. No natomiast my mamy akurat takie drzwi, tam jest zamek i tak dalej, no to nie można, nie można wiercić. Nie wiem, czy to jest po prostu do jakichś innych drzwi, jakichś tam starszych, czy nie wiem. Jak wiecie, możecie napisać, ja się na tym nie znam. <laughs> Yy, więc to odpuszczamy, montujemy tylko i wyłącznie na śrubki. Tutaj mamy oczywiście rozetę, którą najpierw trzeba zdjąć. Ja domyślam się, że każda klamka, montaż klamek jest inny w zależności od, od modelu, rodzaju. Tak ściągamy, mamy tą rozetkę i mamy klamkę, cztery śrub, śrubki i tyle. Słuchajcie, ja używam wkrętarki, może lepiej byłoby zrobić to za pomocą jakiegoś śrubokrętu, ale na niskich obrotach No i tak. Dobra. Teraz poziomujemy sobie. Słuchajcie, ja to robię na oko. Strzelać z tego nie będą, jak ja to mówię, nie? Więc na oko w miarę prosto, żeby było i można kręcić sobie drugą śrubkę. Tutaj raczej nie ma prawa stać się nic złego, więc bez obaw. Jakby, ta, jak, jakby te klamki kosztowały miliony monet, to pewnie jakoś bym się spinał nad nimi. A tak to... Chociaż powiem wam, nie mam nic do wykonawców, ale widziałem, jak to się robi, jak oni to robią i tak dalej. Tam nikt nie zwraca uwagi na to, czy prosto, czy krzywo, po prostu przykręcone i tyle, nie? No ja jestem ciekawy, <laughs> jak te klamki będą wyglądać za pół roku, załóżmy. No i drzwi pewnie podobnie, już są. <laughs> Już są ciemne, szarawe gdzieniegdzie. Wkładamy rozetę. Także słuchajcie, jeżeli będziecie pisać, że białe drzwi, one tak będą wyglądały, ukryte drzwi bez sensu, pomalowane i tak dalej, one będą zaraz czarne, że klamki, że tanie, że złote, że będą zaraz porysowane i tak dalej. Słuchajcie, my mamy naprawdę tego świadomość, wiemy, że tak, tak będzie. Za chwilę człowiek nie będzie naprawdę na to e, zwracał uwagi. No ale takie ryzyko, jeżeli można to nazwać ryzykiem, bo może ktoś powiedzieć, że to jest głupota, podjęliśmy i nie widzę żadnego problemu, żeby za jakiś czas po prostu to wymienić. I pewnie tak będzie, że za jakiś czas wymienimy albo na jakieś drogie, w co wątpię oczywiście, albo po prostu na jakieś praktyczniejsze. Tak samo jeżeli chodzi o drzwi. No drzwi wymieniać nie będziemy, ale pewnie je gdzieś tam pomalujemy, czy zatapetujemy, jaka wizja będzie, to, to się okaże. Wcześniej mieliśmy zaklejony ten, ten język. On jest magnetyczny, więc on tutaj nie wychodzi. Dopiero w momencie, Dopiero w momencie, kiedy zamkniecie drzwi, to on jest tak jakby wchodzi yy, przez magnes, jest łapany. No i żeby otworzyć. Proste? Bardzo proste. No. I tak, słuchajcie, to będzie wyglądało. Działa. Działa. Zamyka się. Zamyka się. Czeka mnie jeszcze... Yy, czeka mnie jeszcze, słuchajcie, klamka tutaj, ale te drzwi będą jeszcze malowane od tej strony, więc w sumie na razie nie montuję. Yy, Potem zobaczycie w innych materiałach, jak już będą drzwi od stolarza z tej drugiej strony. A teraz zobaczcie, jak się całość prezentuje. O, tak się prezentuje. Tam jeszcze będzie lustro. Wiadomo, to tak nie wygląda jakoś specjalnie teraz. Nie ma jeszcze gniazdek i tak dalej. Drzwi też nie są jeszcze do końca wyregulowane. No ale tak to się, e, słuchajcie, prezentuje. My jesteśmy zadowoleni. W sumie spoko, e, że to te klamki są złote. Ładnie to wygląda. Mogłyby być w sumie też czarne, ale tak Zuzia chciała jakieś tam dodatki właśnie, e, jakieś tam dodatki mieć złote. E, no i jeszcze co do drzwi, no tak jak mówiłem o tej farbie, że będą się brudzić i tak dalej, no to mamy tego świadomość. No one, tak jak mówiłem, są jeszcze do jakiejś tam małej regulacji. Ale też chciałem poruszyć kwestię tego, że tu będzie ciemno. I też mamy tego świadomość, że przedpokój jest bez okna, no szkoda. Mało jest projektów takich, w sensie inaczej, projekty z jakimś oknem fajnym i tak dalej, w przedpokoju, z jakimś dużym holem są cholernie drogie i są duże przede wszystkim te domy, przynajmniej tak mi się wydaje, z tego co pamiętam, jak szukaliśmy, więc no musi tak być, dlatego mamy kilka źródeł światła, tak jak widzieliście, kto nas śledzi, mamy lampki podłogowe, będą podwójne i pojedyncze tutaj u góry, plus są ledy, więc jakieś takie nastrojowe światło plus te główne, myślę, że, myślę, że będzie w porządku, będzie wszystko grało.